Idealny kaktus.
Oink, oink, jestem konikiem.
Dobra, to się nie uda. Po prostu pobaw się z kimś innym.
Beth, zapomniałaś kurczaka.
Cześć, Cody, mój najlepszy przyjacielu. Patrz, co mam.
Wow, a co to jest?
To się nazywa gazeta. Ponoć ludzie to czytali przed internetem. Najlepsza część to strona z horoskopami.
A co to jest horoskopami?
To tak jakby wiadomość z przyszłości. Mówi ci, co się wydarzy na podstawie twojej daty urodzenia.
A, horoskopy nie są prawdziwe.
No nie wiem, to mój. Dziś przeczytasz swój horoskop.
Wow, skąd on wiedział? Teraz mój, teraz mój, teraz mój!
Cody, to bzdury!
Cii, mój najlepszy przyjaciel Cody chce poznać przyszłość.
Właśnie!
Lecimy. Znajdziesz nowego przyjaciela.
No, ładnie. Nie uda wam się mnie w to wkręcić.
Nie rozumiem, Lightning. Ty jesteś moim przyjacielem. Czy horoskop może się mylić?
Nie, horoskop nie kłamie, ale może twój nowy kumpel będzie też moim i wtedy wszyscy będziemy kumplami.
Tak! Trzech muszkieterów! Wow, nigdy nie myślałem, że będę miał dwóch kumpli. Poszukajmy go!
Uhu! Ten najlepszy przyjaciel musi być gdzieś tu w pobliżu. Cody?
O, Lightning, patrz! On chce być moim nowym przyjacielem! Przytulasek?
Nie, Cody! Nie przytulaj! Ach, świeże powietrze. Wszyscy kochają parki. Pewnie tu znajdziemy naszego przyjaciela.
Najlepszy przyjaciel na zawsze! No chodź tu, kolego.
Cody!
Będzie ślad.
No, kto wie, może znajdziemy przyjaciela w szpitalu.
Mamy tu też weterynarię.
Nie powinien pan zareagować?
Owszem, ale jestem zajęty.
Nigdy nie znajdę nowego przyjaciela.
Nie wierzę, że horoskop się mylił, ale wciąż masz mnie.
Fakt!
Kochani, sorki, że zniknąłem na 2 tygodnie. Daliście sobie radę?
Nie było szefa? Spoko, szefie, nic mi nie jest. Nie było szefa, więc nikt nie zwracał mi uwagi o to, co się stało. Proszę! <laughs> Ja połknęłam deskę!
Dobrze, że nic wam nie jest.
A gdzie szef był tak w ogóle?
Auto popsuło mi się na pustyni, ale spotkałem miłych ludzi, którzy robili tam imprezę. Było czadowo.
Szefie, co ma szef na rowerze?
A? A, to! Ten kaktus łapał stopa na pustyni, więc go podwiozłem.
Przyjaciel na zawsze?
O, chcesz go, Cody?
Cody chce!
Idę kimnąć się na parę dni, będę w gabinecie.
Kaktusie, co powiesz na przytulasa?
Nie, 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 nie!
Ała!
O, idealne imię dla ciebie. Nazwę cię Ała. Pobawimy się?
Masz na myśli nas wszystkich, czy...
Od dziś tylko ty i ja, Ała.
Teraz ci smutno. A czyja to wina? Tak jest. Twoja. Twoja i twojego bzdurnego horoskopu.
Nie uważam, żeby horoskopy były bzdurne.
A ja nie ufam opinii kogoś, kto połknął stolik piknikowy. A ciebie właśnie wymieniono na kaktusa.
To się jeszcze okaże. Hej, Cody, pobawimy się?
Nie teraz. Jestem zajęty. Gram z Ała w łapki. Kosi, au. Łapci, au. Pojedziem, au. Do au. Babci, au. Au, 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 au. Nie, nie mam już czwórek. Przegrywasz.
Hej, Cody, łap!
Do ciebie, Ała. Jej! Chyba wygrywamy. Brawo ty! Jej! Au!
Nie lubię Ała, ale tak szczerze, nie wiem, czy dlatego, że jest zły dla Cody'ego, czy jestem zazdrosny. A może to i to?
Proszę, Cody. Pewnie powinienem zapytać, co się stało.
No.
Ale jestem zmęczony, więc masz tu soczek i narka.
Fioletowy mój ulubiony.
Ej, Cody, możemy pogadać?
Pewnie, byle szybko, bo Ała już na mnie czeka.
Właśnie o tym chciałem pogadać. Uważasz, że Ała to dobry kumpel? Przecież wyglądasz jak mumia.
O, znów przeciekam jak sitko.
Wciąż wygrywa z tobą kaktus?
Courtney, nie dręcz go!
Ja dręczę? Ja troskliwie pytam.
Potrafisz być wredna!
To przykre, że Cody woli innego kumpla.
To kaktus!
Pomożemy Lightningowi uwolnić Cody'ego.
Od kaktusa? I nie będziemy go dręczyć tak jak inni ludzie.
O imieniu Courtney.
Rozmawiamy o kaktusie.
Ta ich przyjaźń nie może trwać wiecznie, prawda?
Może? Jak przyjaciele to z reguły na zawsze. Nie wiedziałeś o tym?
A żebyś wiedziała, że nic a nic.
Jak ci pomóc?
Gdyby udało się ich rozdzielić, choćby na chwilę, Cody na pewno by o nim szybko zapomniał.
Racja.
Może się udać.
No to kto wykradnie kaktusa?
Niech sprawdzę mój kalendarz. Miałem w planach kaktusa, ale dopiero w czwartek. Dziś chciałem przeszkadzać szefowi i podokuczać Haroldowi.
Dobra, zwolnię miejsce w kalendarzu Duncana.
Spoko, w takim razie dam radę. Zwinę go podczas drzemki.
Oto i on.
Cody się obudzi, jeśli nie poczuje ała.
Spoko, ogarnę to. Nie! Duncan! Dobra! Nie znoszę, jak mi się ktoś wtrąca.
Od teraz już wszystko znów będzie dobrze.
Ała, gdzie jesteś? O, zostawił list. Jestem kaktusem, ty jesteś Codim. Nasza przyjaźń niestety nie przetrwa.
Nie jest dobrze.
Smutek jest oczywisty po zerwaniu, ale będzie dobrze już za chwilunię. Już za chwilunię.
Naprawię to!
Cody! Dobra, nie tak miało być.
Wydaje mi się, czy Cody był szczęśliwszy z kaktusem.
Jak to się mówi? Lepszy znajomy kaktus niż równie znajomy młoteczek.
Ale nikt tak nie mówi.
Właśnie powiedziałam, więc...
Cody, nie powinienem był stawać między tobą a Ała.
Lightning, to ty zabrałeś Ała? Czy ten list był w ogóle od niego, czy od ciebie?
Ode mnie. Przepraszam. Byłem bardzo zazdrosny. Zazdrosny o waszą piękną przyjaźń. Ale możesz odzyskać Ała. Duncan, Cody chce go z powrotem. Gdzie jest Ała?
Zakopałem go na pustyni. Co? Nie, znaczy zasadziłem go. No wiecie, jak kaktusa.
Ała, to ty!
Cody! Ała, to tamten!
Ała, to ty! Już nigdy nie pozwolę, żeby Lightning nas rozdzielił. Ale za tobą tęskniłem.
Dobra, dłużej już tego nie wytrzymam. Cody, ty i Lightning jesteście kumplami, jak prawdziwi ludzie. Więc dlaczego wybierasz kaktusa?
Bo horoskop tak powiedział. Ała, ratuj mnie!
Nie! Ja cię uratuję! Bo tak właśnie robią najlepsi przyjaciele! Z drugiej strony to sporo zębów. No nie wierzę. Ała! Uratowałeś nas! To znaczy, że jest też moim kumplem?
Oczywiście.
To jakieś szaleństwo. Ten kaktus nic ci nie zrobił i nie jest niczyim przyjacielem.
Courtney, jesteś zazdrosna, bo nie wiesz, jak to jest przyjaźnić się z kaktusem.
Jasne. Udajmy, że to ja mam tu problem. Poddaję się. I wiesz co? Skoro tak kochasz swojego kaktusa, to dlaczego się nie pobierzecie?
Jeśli ktoś uważa, że ten związek to błąd, niech przemówi teraz lub zamilknie na zawsze.
Wciąż mówię, że to błąd!
Cody, możesz pocałować kaktusa.